Kochani, witam Was na kolejnym odcineczku. E, Dzisiaj, kochani, będziemy testować nową grę e, Subway Surfers. E, nie wiem, czy to dobrze czytam, e, ponieważ wpadłam na taki pomysł, że ją przetestuję. Mm, Grałam już nią w sumie kiedyś, ale to już było dawno. E, Chyba już dużo raczej graczy takich komputerowych albo miłośników jakby gier telefonicznych, komputerowych, PlayStation, jeżeli tam oczywiście jest na PlayStation, to y, może lubią właśnie takie gry. Jeżeli za głośno mówię, to bardzo przepraszam, ale mam słuchawki y, i możecie po prostu słyszeć jakieś takie szura, nie będę się starała po prostu jakby y, nie mówić zbyt głośno. A więc dobrze, bez przedłużenia zaczynajmy. Mm, wydaje mi się, że trochę się ona tutaj zmieniła, ponieważ grałam już nią dwa lata temu, albo nawet rok temu, na innym telefonie i po prostu przełożyłam tą kartę do nowego telefo- telefonu, którego mam teraz. Yy, no i ten ludzik jest taki sam, który w ogóle miałam wcześniej. Ale widzę, że jest troszeczkę w ogóle całe... Mm, upsi, o! W ogóle to się całe jakby... Mm, całe tło się zmieniło. Yy, wygląda fajnie, ale no nie wiem, chyba wolałam już tamto, bo te pociągi wyglądają takie jak, nie wiem, z Minecrafta. Mm, I to mi się tak jakby zbytnio no, nie podoba. Lubię tą grę, bo jest bardzo fajna w sumie. Nie jest taka jak te inne gry komputerowe albo telefoniczne, że po prostu dzieci się wkurzają nad nią. No czasami w sumie też się można nią wkurzyć, bo jak na przykład już jest się bardzo rozpędzona, no i wtedy takie nagle boom w coś, no i musisz wszystko od nowa, no to nie powiem, bo jest trochę wkurzające. Ale bardzo fajna gra poza tym. Mm. Grałam w nią bardzo długo, ale nie uzależnia podobno. A więc no. Ale lepiej czasami nie ufać. Yy. I poza tym tutaj, co mi się tylko nie podoba, to jest chyba właśnie to, że po prostu nie wiem w sumie co mi się może nie podobać. Chyba mm, Naprawdę nie wiem. Nawet jest spoko, bo nie ma się do czego przyczepić. Może niektórzy takie bardziej znawcy, o przepraszam, coś, coś mi przyszło. Może jacyś tacy znawcy by po prostu mogli mm, opisać tą grę po ich tak jakby stwierdzeniu, czy jest ona fajna, czy nie. Mi się wydaje, że ona jest dosyć fajna w sumie, nie ma się do czego przyczepić, tak jak już wcześniej mówiłam. Fajna w sumie, można sobie w nią pograć. Nie wiem, czy jest ona na PlayStation, tak jak już wcześniej mówiłam. Ale poza tym bardzo fajna gra, taka rytmiczna. Mm. Jeżeli tylko tak ją można nazwać. Yy, mój brat ją bardzo lubi. Gra w nią w ogóle nocami i dniami, ale się nie uzależnił jeszcze od żadnej gry. Yy, na razie. <laughs> Więc no. Jeżeli chcecie, to możecie mi też w komentarzach, yy, albo nawet u mnie na Instagramie, na yy, TikToku podawać na przykład ym, no, nie wiem, różne gry polecane, które by na przykład mogła wytestować. Mojego TikToka będzie, upsi, mojego TikToka będziecie mieli e, w opisie, jak się nazywa, oraz mój Instagram. I tam po prostu możecie wpaść, tam będę po prostu miała pod obrazkami różnych gier, tam po prostu będziecie mi mogli napisać e, w komentarzach, jaką grę mam przetestować, taka wiecie, która jest dosyć fajna, albo nie. I po prostu możecie mi powiedzieć, którą wytestować. Napisać tytuł albo yy, albo tytuł jedynie co. Jeszcze tak poza tym, to tam też nagrywam na moim kanale właśnie o tym Star Stable i w ogóle. I yy, teraz tak wymyśliłam, że będę po prostu podawała tak jakby różne te takie wstąpienia. Tam na przykład co ja podawałam o mm, y, grze tamtej Star Stable, po prostu Star Stable, opisywałam, mm, jakby pokazywałam całą stajnię, mm, po prostu te różne takie skrytki, nie wiadomo co, y, różne siodlarnie, pasiarnie, y, jakieś gabinety do odpoczynku i w ogóle takie, wiecie, y, boksy, szafy i w ogóle. To właśnie to, co było na początku, to było takie jakby moje wstąpienie, które sobie takie po prostu sama umieściłam.
Yy, I po prostu będą na różne tematy. Jeżeli będzie coś o grach, no po prostu będą jakieś o grach. Jeżeli będą o konikach szlejch, no to będzie jakieś takie o szlejchach. Yy, jeżeli po prostu jak będzie stara Cyblon, to po prostu jakieś będzie ujeżdżenie z to, co było wcześniej po prostu, bo ups, po prostu już wcześniej nie miałam żadnych jakby pomysłów. Yy, no i dlatego właśnie takie dałam jakby moje wstąpienie, <clears throat> mój początek. I przepraszam Was za dzisiejszy głos, ale jakoś tak dzisiaj się fajnie czuję w sumie, ale coś mi się z głosem dzieje, po prostu jakąś chrypę mam albo nie wiem. <clears throat> I tak. Bardzo fajna gra. Bo nie powiem, no i tak jak już wcześniej mówiłam, nie ma się do czego przyczepić, już chyba trzeci raz to mówię. Polecam. Yy. No i znowu. Tutaj bardziej trzeba jakby pracować mózgiem, prawda? Po prostu głową, gdzie trzeba to się przesunąć, aby po prostu nie zginąć. Yy, Nie jest to zbytnio realistyczne, prawda? Ponieważ jak już się bierze pociągiem, to już by tam pewno była jakaś krew, co nie w ogóle, ale bardzo dobrze, że tego yy, nie ma. Ponieważ no, młodsze dzieci, które już w te gry grają, mogłyby się troszeczkę przestraszyć, na przykład tej krwi, bo na przykład niektórzy mają, yy, mają po prostu mm, strach przed krwią, prawda? Po prostu się boją krwi. Nie powiem, bo czasem na widok krwi ja też tak mam, że po prostu czasami tak po prostu niedobrze się czuję, tak mi się wymiotować po prostu chce, niezbytnio yy, jest to fajne. Na pewno prawie nikt nie lubi krwi, prawda? Bo widok krwi jest niezbyt fajny. No dziewczyny to wiadomo, muszą się do tego widoku krwi przyzwyczaić. Jak na przykład chcą być pielęgniarkami, albo lekarze też muszą się przyzwyczaić do tego widoku, jak chcą być lekarzami, pielęgniarzami, yy, a dziewczyny na przykład muszą być pielęgniarkami, yy, doktorami, do, yy, doktorami, yy, doktorkami, doktor, coś takiego. Yy, to muszą się do tego przyzwyczaić, bo wiadomo, prawda, pacjenci przychodzą nie tylko z jakimś bólem głowy, brzucha, nogi, ręki, yy, oka, co oka to już do okulisty, ale no też przychodzą na przykład z rozwaloną nogą, albo na przyjeżdżają karetką, yy, Z głową, no z czymkolwiek, prawda, przechodzą. Y, po prostu tam też jest również krew, no i trzeba się po prostu do tego widoku już przyzwyczaić. Yy, a jeszcze tak propos gry, to można tam dam jeszcze jej tytuł, albo będziecie po prostu musieli wejść na początek yy, rozpoczęcia, tam co już od razu był ten cały wstęp i tam pisało Subway Surfer, coś takiego właśnie. Yy, polecam ją. Tutaj trzeba, słuchajcie, kochani, myśleć. To nawet nie chodzi o matematykę, tylko o okulistykę. Trzeba mieć bardzo dobry wzrok, aby po prostu wiedzieć, gdzie się przechodzi, prawda? Tak, aby nie trafić na przykład jakiś pociąg albo nie wiem, gdziekolwiek. A i w ogóle wpadnij... O, zagadałam się. Wpadnijcie też w ogóle na y, mojego TikToka. Byłoby mi bardzo miło, bo chciałabym zdobyć chociaż, nie wiem, <laughs> tysiąc albo nie wiem, no, no około tysiąca, aby już po prostu robić live'y, bo przekonałam się, że nie tylko na YouTubie, na y, TikToku są naprawdę wspaniali ludzie niektórzy. Rozumieją niektóre problemy, ale nawet niektórzy na TikToku, nie powiem, bo są dosyć chamscy. Y, nie chcę ich po prostu opisywać, no ale no nie są zbyt mili. I to tak, no. Yy, jak już mówiłam, ta gra jest dosyć fajna, rytmiczna, yy, fajne w ogóle piosenki są, jeżeli ją, tę piosenkę słyszycie, no bo czasami jak nagrywam, nagrywałam kiedyś, to nie było po prostu w ogóle nic słychać. Wiecie, tak po prostu na tester tego nowego telefonu, yy, bo w tamtym było nagrywanie, ale wtedy jeszcze nie miałam YouTube'a. Yy. I właśnie teraz yy, tak patrzę, bo nie wiem, czy będzie w tym głos tej gry po prostu. Jeżeli no, to przepraszam bardzo. Jeżeli tak, no to będzie fajnie. Mm. Jakbyście słyszeli jakieś stukanie, to mój tata tam drewno yy, rozłupuje. Yy. A zaraz pewnie będzie jeszcze jakieś yy, brzy, o, brzyczenie, bo będzie jeszcze musiał płytki wziąć i pożnąć. Mm. A więc tak.
<clears throat> A więc no, jak już mówiłam, gra jest bardzo fajna. Nie wiem, co jeszcze mogę o niej powiedzieć. Yy, dla miłośników takich gier bardziej takich, nie wiem, rytmicznych, takich yy, prawie realistycznych, takich, no wiecie, gdzie można uciekać albo myśleć, prawda? To nie są tylko matematyczne gry, bo właśnie ta się bardzo dobrze nadaje na y, te gry właśnie internetowe, te komputerowe, bo i też do myślenia jest ona naprawdę bardzo fajna, więc no polecam. No i chyba tylko tyle mogę na ten temat powiedzieć o tej grze. Upsi. No i tak, niech ten już czas sobie spłynie. I wydaje mi się, że już tutaj na tym odcineczku byłoby już koniec o gadaniu. Naprawdę dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!